W najbliższym czasie dojdzie do rewolucji w bibliotekach w regionie. Uruchomiony zostanie elektroniczny katalog zbiorów. I to nie koniec. Podczas kolejnego seminarium bibliotekarzy powiatu kępińskiego gościła Krystyna Brodowska, przedstawiciel firmy, która od wielu lat zapewnia pakiet programów wspomagających działalność bibliotek pod nazwą SOWA. System, z którego korzysta większość gminnych bibliotek, umożliwia zautomatyzowanie wielu procesów bibliotecznych, takich jak gromadzenie zbiorów, katalogowanie różnorodnych materiałów bibliotecznych, wyszukiwanie i zestawianie informacji o posiadanych zbiorach, ewidencja posiadanych zbiorów oraz udostępnianie zbiorów, wypożyczanie, rezerwowanie i zamawianie.
Głównie będzie chodziło o to, żeby uzmysłowić bibliotekarzom, jak ważna jest informacja w internecie o tym, co biblioteka ma, jakie ma możliwości i w jaki sposób czytelnicy poprzez internet mogą wyszukiwać sami informacje, co w bibliotece znajdą, czy mogą zamówić książkę przez internet, czy mogą zarezerwować książkę przez internet, mogą się również zapisać online do biblioteki i to wszystko będę pokazywała. Bibliotekarz nie prowadzi już tych tradycyjnych ksiąg inwentarzowych, wpisane bezpośrednio z faktury książki do y, komputera, do bazy komputerowej, natychmiast widzi czytelnik w, w, przez internet, że one od tej chwili są w bibliotece i w zależności od tego, no jaki mają status, czy można je wypożyczyć, czy można tylko korzystać na miejscu, yy, czytelnicy to od razu widzą. Dla bibliotekarzy jest to ogromna różnica między tradycyjnym na przykład wypożyczaniem, a tym, które jest internetowo, nie internetowo, tylko komputerowo, automatycznie. Po prostu sczytywane są kody książki i kody legitymacji czytelniczych. Także wypożyczenie książki czy zwrot książki to dosłownie sekundy. I przez to bibliotekarze mogą więcej czasu poświęcać na informacje o tym, co mają.
System SOWA jest przez cały czas rozwijany i dostosowywany do nowych potrzeb i możliwości, jakie daje rozwój cyfrowego świata. Kolejną nowością, która pojawi się w ciągu miesiąca, jest połączenie katalogów zbiorów z innymi portalami oferującymi pozycje filmowe czy pełne teksty książek.
Czytelnik, szukając na przykład Świętoszka, znajdzie formę tradycyjną tej książki, znajdzie w tym samym katalogu obok dostępny film i pełnotekstowego Świętoszka właśnie z tego portalu Wolne Lektury.
Może również y, odsłuchać, i to wszystko mówię o y, tych możliwościach przez internet. Czytelnik to wszystko może u siebie w domu y, znaleźć, odsłuchać, od, przeczytać. Oczywiście zachęcamy do bibliotek, bo dzięki bibliotece takie możliwości czytelnicy mogą zobaczyć i mogą zobaczyć i z nich korzystać.
Choć nie we wszystkich bibliotekach system działa w pełnym zakresie, może stać się drogą do informatyzacji książnic i wprowadzenia ich do świata internetu. Seminarium było też okazją do przekazania kolejnych pozycji regionalnych do gminnych bibliotek, mówi dyrektor Biblioteki Powiatowej Wiesław Walas.
Otrzymaliśmy od Stowarzyszenia Wrota Wielkopolski i od Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Ostrzeszowska wydawnictwo wydane w trzech językach. Jest to Dziedzictwo Południowej Wielkopolski w języku polskim, angielskim i niemieckim. Od autora książki Makatki kuchenne, czyli urok minionego stulecia, od Magdaleny Wieczorek z Biblioteki Samorządowej również otrzymaliśmy książki do przekazania dla bibliotek z terenu powiatu. Od pana Jarosława Pawlaka wydawnictwo dotyczące stulecia klubu Polonia, od Muzeum imienia, imienia Tadeusza Piotra Potworowskiego, wydawnictwo Józef Majchrzak, Folklor, Folklor Ziemi Kępińskiej i od Urzędu Miasta i Gminy w Kępnie folder Kultura i Zabytki, Przyroda i Produkt Lokalny. Dodatkowo jeszcze widokówki z terenu miasta i gminy Kępno.
Z katalogami, z katalogami systemu SOWA zintegrowane są.